Ja z kolei na ten mecz spoglądam z perspektywy zdobytych punktów. Myślę, że dzisiaj ten jeden punkt zdobyliśmy. Tak jak mówił trener o dramaturgii spotkania, z przebiegu meczu, z przebiegu gry. Ten punkt trzeba docenić i myślę, że może mieć on znaczenie w ostatecznym rozrachunku w końcowej tabeli. Na pewno ten mecz od początku nie był zbyt dobrym widowiskiem w porównaniu do ostatniego spotkania. Nie potrafiliśmy się tak utrzymać płynnie przy piłce jak w Poznaniu. Zbyt szybko po odbiorze piłki traciliśmy ją i te akcje nasze się nie zazębiały. Na pewno ta sytuacja z tą czerwoną kartką i obroniony rzut karny, no w przerwie, jak gdyby po przerwie <clears throat> obraz meczu się zmienił. Ja w przerwie zawodnikom wyraźnie powiedziałem, że grając w osłabieniu i w tym ustawieniu, jakie zaproponowaliśmy po przerwie, wcale nie musimy tego spotkania przegrać, a przy odrobinie szczęścia można jeszcze skontrować i wygrać, tak? Tak też się stało, skontrowaliśmy, Dawid potwierdził swoją bardzo dobrą dyspozycję, dał nam prowadzenie. Szkoda tej straconej bramki, ale tak jak tu trener powiedział, ja też się przychylam do tego, że myślę, że z przebiegu spotkania ten remis jest zasłużony i jeszcze raz mówię, ten punkt trzeba docenić. Na pewno trzeba spojrzeć jeszcze na debiut Pawła Giela. Myślę, że należy go ocenić pozytywnie. Wszystko to się dzieje w trudnych warunkach, gramy o utrzymanie, także ta presja i stawka meczu dla takiego chłopaka też jest jak gdyby duża. Myślę, że nie zawiódł i możemy na niego liczyć w przyszłości. Dziękuję zawodnikom, tak pod koniec już dziękuję zawodnikom za tą walkę, za zdeterminowanie i myślę, że musimy już się skupić na następnym spotkaniu, bo w sobotę już gramy z Polonią i kolejny mecz na naszym boisku i myślę, że niezależnie od tego, z kim gramy, czy z zespołem z górnej połówki tabeli, czy z dolnej, to jesteśmy w stanie pokusić się o punkty z każdym. Dziękuję.